Witam Was w czwartkowy już poranek. Generalnie poranek u <laughs> krowiarza zaczyna się wcześniej, ale taki do pracy to gdzieś około 9, kiedy już się skończy swoją robotę w biurze, czyli w oborze, można dopiero iść do domu, zjeść śniadanie, no i tak naprawdę dzień rozpocząć drugi raz o godzinie 9. Wtedy właśnie tak mniej więcej zaczynam codziennie prace polowe. Ogólnie tutaj już jestem na polu, po słoneczniku. Gleba wam powiem, tak jak pogoda się zmieniła z dnia na dzień, taki tutaj też i gleba, no zobaczcie, bez problemów 9 na godzinę, silnik obroty 1700, 1800 i sobie tylko cyka, no to jest żółty piach, można o nawet połówkę wyżej, zobaczcie, do 11 na godzinę nie ma problemu, ten ciągnik jeszcze daje radę, ale to jest za szybko na orkę, nie ma co tutaj przesadzać, 9 km na godzinę spokojnie wystarczy, po co tutaj ten kurz przewalać w tym piachu. Ładnie się orze, wszystko się ładnie zakrywa, wszystkie resztki pożniwne, także będzie tutaj przyjemnie się siało, nic nie powinno się zapychać w siewniku. Plan na dzisiaj jest taki, że tutaj to zaorać, przyjadę, odkryję pewnie kiszonki i będę się brał za przygotowanie miejsca pod pryzmę z kukurydzą. Ogólnie tylko jeden silos mam pusty, więc tam nie wiem, czy połowę wcisnę plonu. I tak się jeszcze zastanawiam, czy jedną, czy dwie pryzmy zrobić. Może dla pewności zrobię dwie, z tego względu, że będą niższe, lepiej to się dogniecie, mniej będzie strat. No i też będzie łatwiej to przykryć, no nie ukrywajmy, i pracować ogólnie. Jak jest tych więcej kopców, można rozdzielić w trakcie nawet zbioru sobie tutaj robotę, żeby nie było przestojów, żeby wykorzystać pełną wydajność sieczkarni i zestawów odwożących. Także taki jest plan na dzisiaj i ja sobie orzę dalej i widzimy się w kolejnej części dnia. Zbliża się godzina 11, ja już tutaj kończę orkę, ostatnie zagłówki praktycznie, także tutaj niecałe 2 hektary już też jest zrobione, jeszcze mnie czeka 20 minut niecałe drogi do domu i można będzie zająć się kolejnymi sprawami. Na pierwszy rzut, tak jak wspominałem, pójdzie odkrywanie kiszonek, a później się zobaczy, jak to się będzie dzień układał, bo też jeszcze kilka innych pomysłów jest, ale o tym wkrótce, także widzimy się pewnie przy odkrywaniu kiszonek.
No i jesteśmy przy pryzmie sianokiszonki, jak widzicie. Na pierwszy rzut w tym roku poszedł trzeci pokos, dlatego że mi tak logistycznie bardzo pasuje, dlatego że go muszę też z tej strony otworzyć, żeby sobie tutaj plac i przejazd odluźnić. No i stamtąd też biorę kukurydzę, także wszystko w jednym miejscu mi to lepiej pasuje. Później tam mam trawę, tu będzie kukurydza, czyli jak tamtą kukurydzę skończę, zacznę tą, razem z tamtym silosem i pewnie z resztą trzeciego pokosu. Także też wszystko razem. Nie wiem, jak tu wiatr będzie mnie słychać. Tam dalej widać siano kiszonkę. I tutaj, gdzie zielona przyczepa, zacznie się pryzma z kukurydzą, aż do sterty słomy jest miejsce na to. Nie wiem, zastanawiam się, czy tutaj jeszcze jednej nie zrobić, żeby tam mniej więcej tutaj przy domu. To jeszcze jest kwestia do przemyślenia. Generalnie właśnie tak to sobie rozplanowałem. Teraz właśnie biorę się, odkryję opony, przeniosę sobie tam w kącik niepotrzebny, żeby leżały na przykrycie silosu, folię zwinę i widzimy się po odkryciu. Już jeden kopiec jest odkryty, jeszcze kiszonka z kukurydzy i można będzie wziąć się za inne zajęcia. Może tutaj zwrócicie uwagę, że wycinak słabo coś ciął, ta ściana jest poszarpana. Otóż już tłumaczę dlaczego, bo to jest początek kopca i żeby ten wycinak ładnie wycinał, musi być głęboko wbity i mieć też wysokość. No i jak tutaj było po prostu półtora wycinaka, no to to już się wszystko pierdzieliło. Myślę, że już teraz, tak jak widać, zacznie się ładnie wycinać, kiedy będą pełne wycinaki brane. No też tutaj u mnie ten fakt, że jeszcze nie przyszły mi do tej pory, o dziwo, zamówione zęby do niego i jak one są 10-15 cm, wtedy zamiast ciąć i ten dół trzymać się sztywno po prostu, no to dół idzie do góry, a piła stoi, no bo nie ma o coś tak naprawdę zaprzeć. I to tak wygląda. Tutaj to trzeba na pewno poprawić. Tutaj tylko już się obrobię, powiedzmy, i będę cisnął o te zęby, no bo jak widać one są konieczne. No ale tutaj po prostu jest już troszkę wyżej, będą równe dwie wysokości wycinaka, także powinno to już zaczynać się ładniej brać. Niemniej jednak i tak to jest lepiej brane niż krokodylem czy łyżko-krokodylem, bo może jest niedocięte, ale przynajmniej nie jest tak wyszarpane, rwane. Tutaj pod tym zwitkiem folii troszeczkę pleśni się pojawiło, także to trzeba będzie też na pewno odrzucić, żeby nie mieć z tym problemów, także tutaj wieczorkiem to sobie ogarnę ten temat.
No zobaczcie, po co mi rękawice przy takim odkrywaniu. Niestety troszkę ręce się brudzą, ale tak rozpocznę trochę fikuśnie temat opon, bo już nawet i do tego zieloni chcą się przyczepić. Chcą zabronić stosowania opon jako element dociskowy folii na kiszonkach, tłumacząc to, że te opony są szkodliwe dla środowiska. Otóż bzdura. Jak one szkodzą leżąc sobie tutaj, bądź będąc składowanym w kącie, jak one mogą szkodzić? One szkodzić może ich utylizacja jedynie, czyli spalanie i wypuszczanie toksycznych, trujących gazów z ich spalania rakotwórczych, to wtedy jest eko. A to, że rolnik, który tak naprawdę zrobił recykling, bo zużyty materiał, odpad przemysłowy wykorzystuje ponownie, czyli tak jak na logikę biorąc, to rolnicy tutaj są mistrzami recyklingu i ochrony środowiska, a na nas się zrzuca wszelkie inne odpowiedzialności. No tutaj ta piątka dla zwierząt, głośny temat, ale przy okazji też trzeba poruszać inne absurdy. Co tutaj takie opony mogą złego czynić? No, ja tutaj nie widzę tego, to jest pełnowartościowy towar pomagający nam w produkcji rolnej. No to co mamy za te opony, za utylizację ich mamy zapłacić, za spalenie, emitując przy tym szkodliwe gazy, i zakupić z ciężkiego przemysłu inny towar, którego no produkcja de facto też zatruje środowisko, żeby dociążyć tą folię, żeby powietrze się nie dostawało i proces fermentacji, zakiszania przebiegał prawidłowo. No tutaj to jest dla mnie troszeczkę absurdalne. No oczywiście tak, już kiszonki mam podkrywane. Nie wiem, czy to widać stąd. O, zobaczcie, tam opony wrzucam z silosu kukurydzy, tam widać folię, gdzie jest brane. Ta folia zawinięta na ścianę. No i tam wrzucam opony z kukurydzy tutaj na środek, żeby później do przykrycia mieć szybciutko tutaj przerzucić sobie w tą komorę, jak już będzie pełna. Także sobie trzeba pracę ułatwiać, a nie utrudniać. No niestety tamte przeniosłem, bo tutaj nie bardzo mam jak po prostu to wrzucić. To by było też pracochłonne. No i tutaj z brzega też przerzucać z niskiej wysokości to jest też kłopotliwe, dlatego jak tam będą sobie leżeć, to sobie wrzucę łyżką gdzie tylko zechcę. O, no zobaczcie, po co mi rękawice przy takim odkrywaniu. Niestety troszkę ręce się brudzą, ale tak rozpocznę trochę fikuśnie temat opon, bo już nawet i do tego zieloni Chcą się przyczepić, chcą zabronić stosowania opon jako element dociskowy folii na kiszonkach, tłumacząc to, że te opony są szkodliwe dla środowiska. Otóż bzdura. Jak one szkodzą leżąc sobie tutaj, bądź będąc składowanym w kącie, jak one mogą szkodzić? One szkodzić może ich utylizacja jedynie, czyli spalanie i wypuszczanie toksycznych, trujących gazów z ich spalania rakotwórczych, to wtedy jest eko. A to, że rolnik, który tak naprawdę zrobił recykling, bo zużyty materiał, odpad przemysłowy wykorzystuje ponownie, czyli tak jak na logikę biorąc, to rolnicy tutaj są mistrzami recyklingu i ochrony środowiska, a na nas się zrzuca wszelkie inne odpowiedzialności. No tutaj ta piątka dla zwierząt, głośny temat, ale przy okazji też trzeba poruszać inne absurdy. Co tutaj takie opony mogą złego czynić? No, ja tutaj nie widzę tego, to jest pełnowartościowy towar pomagający nam w produkcji rolnej. No to co, mamy za te opony, za utylizację ich mamy zapłacić, za spalenie, emitując przy tym szkodliwe gazy i zakupić z ciężkiego przemysłu inny towar, którego no produkcja de facto też zatruje środowisko, żeby dociążyć tą folię, żeby powietrze się nie dostawało i proces fermentacji, zakiszania przebiegał prawidłowo. No tutaj to jest dla mnie troszeczkę absurdalne. No oczywiście tak, już kiszonki mam podkrywane. Nie wiem, czy to widać stąd. O, zobaczcie, tam opony wrzucam z silosu kukurydzy, tam widać folię, gdzie jest prane. Ta folia zawinięta na ścianę. No i tam wrzucam opony z kukurydzy tutaj na środek, żeby później do przykrycia mieć szybciutko tutaj przerzucić sobie w tą komorę, jak już będzie pełna. Także sobie trzeba pracę ułatwiać, a nie utrudniać. No niestety tamte przeniosłem, bo tutaj nie bardzo mam jak po prostu to wrzucić. To by było też pracochłonne. No i tutaj z brzega też przerzucać z niskiej wysokości to jest też kłopotliwe, dlatego jak tam będą sobie leżeć, to sobie wrzucę łyżką gdzie tylko zechcę. O, tak jak mówiłem, można teraz przystąpić do przygotowania miejsca pod kiszonkę. Tu trzeba będzie zabrać tutaj to wszystko. Dzisiaj przyczepę odjeżdża, także tutaj zostanie mi wał, brony, obsypnik i tutaj ta stara lawetka na belę, która może wreszcie kiedyś doczeka się potrzebnego remontu. No ale mniejsza o to, tutaj właśnie to miejsce pod kiszonkę trzeba przygotować. Tutaj były ziemniaki, tu rodziców to uprawa, można powiedzieć.
Ale już tak jak z tego co słyszałem, ciekawe czy się to spełni, że to już ostatni rok tej uprawy średnio opłacalnej nawet na własny użytek, bo jest zachodu z tym od groma i ciut ciut. O, tutaj już ładnie wyrównujemy. I nie chodzi tu nie wiadomo co, tylko chodzi, aby zmieszać te łęciny z glebą, wszystko wyrównać, żeby ładniej było formować pryzmę. I cała tutaj filozofia. Czwarty pokos, tak jak widać, już ładnie odrasta, będzie co kosić. Także no, satysfakcjonuje temat taki. Pewnie też będę musiał tu przed zbiorem kukurydzy wykosić, bo niestety, ale tego tutaj miejsca na zawracanie nie wystarczy. Trzeba będzie troszeczkę zwiększyć. No i szkoda tej trawy jednak urosła, to po co ją wygniatać, mimo że pod dostatkiem jest w tym roku paszy. Ale tak jak kiedyś wspominałem, tutaj trzeba szanować wszystko i wykorzystywać to, co urosło. Potencjał w tym roku, żeby sobie zrobić zapas na kolejny. Także tutaj, no nie wiem, z 60 metrów pewnie będzie na pewno placu pod kiszonkę. Jeszcze muszę właśnie uporządkować te maszyny i już praktycznie miejsce będzie gotowe na pryzmę. Nic więcej tu nie trzeba robić. Jeszcze no może raz od miedzy tam przyjadę, żeby te chwasty przy granicy zlikwidować w zupełności. No, jeszcze resztki ziemniaków się wygrzebały, także kolejny zysk. No to jest już praktycznie koniec wyrównywania. Tutaj Chodziło tak jak to, co wspomniałem, jak cel założony został spełniony. Wszystko jest ładnie wymieszane, wyrównane. Na to oczywiście później przy przestawianiu wału łąkowego trzeba będzie docisnąć ten piasek tym wałem łąkowym. To się wtedy już całkowicie wyrówna będzie stół. No i przed kiszonką wiadomo, tutaj będzie rozścielona słoma, żeby tutaj oddzielić materiał od podłoża. No i tyle. Tam silos też jest już pusty, tylko zamieść i praktycznie mam wszystko gotowe do kiszonki. No zostanie mi tylko umyć tamte przyczepy po oborniku. Ciągniki też wiadomo, podstawą to są czyste szyby, żeby był komfortowy komfort pracy. No i to by było na tyle pewnie w dzisiejszym vlogu.